Siemaneczko, kilka osób na streamie zapytało się mnie, co ja zaznaczam w tabelkach w Excelu. I tutaj wyjaśnię od razu, nagram filmik i wyjaśnię, ponieważ ja gram troszeczkę inaczej niż większość graczy. Ja głównie chodzę na bossy. 99% mojej gry to jest chodzenie na bossy, bardzo mało expie, prawie że w ogóle. No chyba że mam ochotę wbić na jakiegoś spocika, polatać chwilę, ale to się rzadko zdarza. Myślę, że dopiero teraz jak Monk wystartuje jutro, to tych expów będzie więcej oraz seria Monka od zera, ale to już przyszłościowo mówię. A o co chodzi z tym Excelem, tak, żeby już wytłumaczyć. Ze względu na to, że jestem starym graczem Diablo 2 oraz też jak wyszło ostatnio Diablo 2 Resurrection, w tej grze, w Diablo 2 gracze zrobili coś takiego, ustawili sobie za cel niepisany quest w grze, to nie jest nadany quest w grze, tylko taki wśród graczy, zdropienie każdego przedmiotu w grze. I to się nazywa Diablo 2 Holy Grail Quest, czy tam Holy Grail Challenge. I w Diablo 2 chodziło o to, że trzeba zdropować 100% możliwych zielonych, czyli setowych przedmiotów oraz 100% złotych, czyli unikatowych przedmiotów. I ja robię coś takiego w Tibii, tak? I właśnie mam taki plik Excela, gdzie sobie ustaliłem mniej więcej bossy, które na ten moment robię i zaznaczam, co już zdropowałem, a czego jeszcze nie zdropowałem, co mi brakuje i to Wam właśnie pokażę, jak to wygląda na moim przykładzie. Odpalimy sobie właśnie tego Excelka. Tutaj mam zaznaczone bossy, które daily bije, czyli Magmar, Bazilota, Dragon Paka, Monstera, Brainstealer, Vengoty, Mitmach, Ratmiral, Timira, Oberon, Drum, Skarletka, Grave, Sugar Daddy, Ahau, też go tutaj zaliczam, te zestawy sobie uznałem, że zaliczę, bo i tak biję Mitmacha. AB już przestałem bić, Ulu też już raczej rzadko się to zdarza, Facelesska też już coraz mniej, chyba na jednej postaci mi tylko brakuje do dobicia jej, no i Black Vixen. I właśnie na przykładzie Black Vixenki Wam pokażę, o co chodzi. Tutaj mam zaznaczone wszystkie przedmioty, które mogą z tych bossów spaść i przedmioty, które liczę, to są przedmioty addonowe, to są przedmioty na monta i to są ekwipunek, tak? Zbroje, tarcze, bronie i tak dalej. To są rzeczy, które zaliczam. Nie zaliczam przedmiotów typu Fiery Tear czy Smoldering Ice Magmy, czy tych takich przedmiotów, które do Yasi, ogólnie przedmiotów, których do Yasiresie sprzedaję. Zaliczam też plecaki, jak tutaj widzicie na przykład właśnie na Węgotach, czy tutaj Wolf Backpack z Black Vixenki, takie przedmioty też jak najbardziej zaliczam. I teraz tak, na szaro mam zaznaczone przedmioty, które ogólnie mogą lecieć, ale których nie zdropowałem. Zaznaczone zielone przedmioty to są przedmioty, które mi do tej pory, odkąd gram, z tych bossów spadły.
A tu wzdłuż, jak widzicie, daty są poukładane. Mogę Wam pokazać na ostatnich, nie wiem, 3 dniach. Tu zaznaczam sobie, co spadło, co zabiłem, jakimi postaciami, tak? 5 postaci, 3 paladynów, 2 druidów. Czekam na, aż się pojawi na Celeście jakiś trzeci druid dla równego stażu i będzie też Monk jako siódma profesja. No to tutaj mi 5 kwietnia spadły Fabulous Legis Failworma. Nie wiem, cofniemy siebie tutaj, to jeszcze inaczej zaznaczałem. Tutaj mi spadł Candy Coat Quivers, Sugar Daddy'ego, Creamy Grimoire, Mutant Bonkilty z Monstera. Wczoraj mi poleciał Falcon Circlet z Oberona i dzisiaj też mi rano poleciał Falcon Circlet z Oberona. I teraz, o co chodzi, tak? Ja sobie tak zaznaczam, żeby się po prostu te daily bossy, żeby się nie pogubić. Czyli na przykład, jeżeli sobie wlecę którąś postacią, tak jak teraz, idę zabić Black Vixenkę, ponieważ poluję na tego Foxtaila z niej. I tak jak widzieliście też na tym pliku, że ja sobie pozmieniałem, że mam na zielono zaznaczone, gdzie mam wbite 60 potworów, na pomarańczowo, gdzie mam dostęp, ale nie mam wbitych wszystkich potworów oraz na szaro mam zaznaczone na przykład Arbazilocie czy na Brainstealerze, gdzie nie mam na tej postaci dostępu. Ok. Wracam sobie tutaj do ekranu. Zbiję sobie Black Vixenkę. No i niestety tutaj Foxtail mi nie spadł. Będziemy próbować na innej postaci, ale w pliku zaznaczam sobie, że tym harem pyk, już dzisiaj ją zbiłem i na dzisiaj już wiem, że mam koniec, żeby się po prostu nie pogubić. A grając na tyle postaci mam taką listę, a jakby cały tibijski Holy Grail Quest, czyli quest, który sobie sam zadanie, które sobie sam wyznaczyłem, czyli zdropić wszystkie przedmioty dostępne z tych potworów. Jak widzicie, na przykład z Sugar Daddy'ego brakuje mi już tylko plecaka, z AB Bossa Elven Mail i Elven Leggings zdropowałem, z Facelesski już zdropowałem też Pendulet, Spirit Guide'a, plecak oraz Ectoplasmic Shielda. Ale z drugiej strony mam na przykład takiego bossa jak Brainstealera, którego do tej pory jeszcze nic mi nie spadło totalnie, tak? Więc o to chodzi w tym moim Excelu, w tym tibijskim Holy Grail Questie. Może komuś się spodoba, może też sobie wleci w coś takiego, będzie mógł sobie zaznaczyć po prostu w ten sposób, zaznaczać sobie, co mu już spadło, na jakim jest etapie, coś więcej niż screeny na przykład.
No i właśnie zacznie polować, po prostu zacznie polować na te bosiki, tak? To u mnie tak wygląda, ja mam taką zajawkę, nie chcę mi się expić, za bardzo nie jara mnie expienie, tak naprawdę. Mówię, może to się zmieni, odkąd Monk wyjdzie, ponieważ nudzą mnie te profesje, te expy tymi profesjami. Kiedyś grałem rycerzem, a teraz bardzo długo grałem druidem, paladynem próbowałem chwilę, dosłownie, nie wiem, może z 5 dni czy tydzień, to jest totalnie, ten nowy paladyn totalnie nie jest dla mnie profesją, więc dałem sobie spokój. Na test serwerze pograłem Monkiem, dość przyjemnie mi się grało, właśnie taki mój jest playstyle w innych grach, a jak tutaj Monk, więc pokładam w nim nadzieję. A póki co gram sobie dla tego Holy Grail Questa, dlatego żeby zdropić wszystkie te możliwe przedmioty, dlatego właśnie też te bosiki są robione daily na te 5-6 postaci, w sensie szóstego druida będę tutaj polował na pewno na markecie, żeby sobie kupić. Już uprzedzę jakieś pytania, czy mi się to opłaca? Robiąc bossy na 4-5 postaci razem z goldami, na przykład dziennie, myślę, że spokojnie 600 kk da się miesięcznie wyciągnąć z bossów. Taka podstawka, jeżeli daily byście robili goldy na czterech postaciach, to jest, myślę, około 320 kk plus to, co ci spadnie, tak? Więc jak to się przekalkuluje na osoby na przykład, które ekspią na jakimś tam, nie wiem, na jakimś spociku i wykręcają, nie wiem, 2-3 miliony na godzinę i ekspią sobie 3-4 godzinki, no to mniej więcej podobne liczby, z tym, że tutaj mamy tą możliwość na jakiegoś, nie wiem, złotego strzała z magmy, na przykład jakiegoś Spirit Arma, hełm, Alicorna, więc to jest ta różnica. No i przede wszystkim na bosika możemy sobie poświęcić te 5-10 minut, godzinę 5, a w każdym momencie jakby przestać, że tak to ujmę, zabić bossa, wyjść, a nie tak jak z respem zająć go na godzinę czy dwie, pobiegać 15 minut, trochę bez sensu na respie 15 minut pobiegać, a w 15 minut zawsze te 2-3 bosiki sobie uklepiemy, więc też lubię tą wolność po prostu, że idę na bossa i wiem, że po bossie, po tych 3-4 minutach, jak zabijam bossa, mogę sobie odejść od kompa i nie ma z tym żadnego problemu. Dobra, w tym odcinku to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście wrzucajcie je w komentarze. Jeżeli chodzi o Monka, no to jutro się odpalam na pewno z Monkiem. Mam tam na Downporcie już przygotowaną postać, ale będzie to nowa postać, że tak to ujmę, od zera, po prostu jakiegoś tam, nie wiem, fista, wbiłem 40 i jakiś tam, nie wiem, 12-13 level jest, więc czymś takim zaczynam, po prostu chcę mieć już u tani chór, jak wyjdę na maina, żeby nie dostać, za przeproszeniem, pierdolca biegając tak wolną postacią. Dobra, dzięki za dzisiaj, do następnego.